Jak z kilku składników zrobić najlepsze i najprostsze ciasto marchewkowe z kremem z białej czekolady? Na początku marchewkę ścieramy, a jajka łączymy z cukrem oraz solą i dokładnie ubijamy. Pod koniec dolewamy olej taki bardziej neutralny w smaku oraz proszek do pieczenia. Pamiętajcie, że w tym wypadku przyprawy do piernika oraz cynamonu nie żałujemy. Do tego orzechy, mąka pszenna, olejek pomarańczowy, no i nasze ciasto jest gotowe. Ciasto jest lepkie i takie powinno być, więc dodajemy naszą wcześniej startą marchewkę. Gotowe przekładamy do rantu, pieczemy, a następnie dzielimy na 4 części. W międzyczasie robimy krem, więc roztapiamy białą czekoladę. Do misy dodajemy mascarpone, cynamon, aromat pomarańczowy, pastę waniliową oraz śmietankę. A kiedy wszystko już jest ubite, hartujemy białą czekoladę i dodajemy do kremu. Miksujemy dosłownie minutkę, no i możemy składać nasz tort marchewkowy. Ozdabianie oczywiście jest dowolne, natomiast ja użyłam białej czekolady, mlecznej, orzechów, natomiast możecie zrobić jak tylko chcecie. Jest to prawdziwa eksplozja smaków, ciasto wygląda na mocno pracochłonne, ale naprawdę jest banalnie proste. Cały przepis znajdziesz w opisie, a jest tak prosty, że daj koniecznie znać, jak wyszło.